Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się. Winx, w twojej dłoni moja dłoń da nam taką wielką moc, że będziemy cieszyć się zwycięstwem. Winx, to uśmiechu czar i blask, co rozjaśni świat do gwiazd i radości tyle da, że fruwasz. Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się. Nasz magiczny promień zalśnił na niebie, więc kosmicznej przygody już czas. Pośród gwiazd w ciemny kosmos pognamy przed siebie, a nasza wyobraźnia da życiu nowych barw. Lećmy po niebie, Winx, jeśli podasz mi swą dłoń, to zyskamy razem moc, która pewność siebie da. Leć z nami, Winx, podbijemy razem świat. Wielka przyjaźń łączy nas, która siłą swoją wprost uskrzydla. Winx, to magiczny Winx, biegniemy pośród gwiazd, a promień nasz świeci jasno pod znakiem klubu Winx.
Klub Winx.
Flora zdała egzaminy na szóstkę, a Stella brała udział w wyborach Miss Magix. Jej główną rywalką była czarownica Lucy, która zyskała urodę dzięki czarom Trix. Stella jest jednak czarodziejką, która poradzi sobie w najtrudniejszej sytuacji. I wszyscy zdobyli nowe doświadczenia.
Dawna tajemnica.
Na długo przyjechałaś do domu? Powiedz, ile wam dali wolnego w szkole?
O, tylko tydzień.
O, niezbyt dużo.
Tak wiem, ale lepsze to niż nic.
O, widzę, że gotowanie idzie ci trochę gorzej niż nauka.
O, nigdy mi nie szło.
Wydoroślałaś przez te kilka miesięcy.
Naprawdę tak sądzisz? Hmm.
O, tak, możesz mi wierzyć.
Mamo, czujesz? Chyba coś się pali.
O, o, katastrofa! O,
Mamo, nie! Ja to zrobię. O, o.
o, o, uważaj!
Nie martw się, wiem, co robię.
O, o, mm, jesteś niesamowita.
Ja tylko ratowałam kuchnię.
Nie umiesz gotować, ale masz za to inne zdolności.
W Alfei nie uczą nas gotowania, a jednak to dobra szkoła dla czarodziejek. O! A! O!
Witaj, córeczko.
Cześć, tato.
Hej!
Cześć, Bloom.
O, cześć!
Do zobaczenia!
Tak, przyjemnego dnia!
No proszę, proszę, kto to wrócił?
O, Mitzi, przyjechałam na ferie.
Jakie ferie? Teraz?
W mojej szkole. Muszę już pędzić.
Ej, po co ten pośpiech? Wszyscy się zastanawiają, czemu tak nagle zniknęłaś.
Eee, zmieniłam szkołę, to wszystko.
Coś takiego. Nasze liceum było dla ciebie za trudne? Ciekawe, gdzie cię wysłali rodzice. Do szkoły dla opóźnionych. <laughs>
Coś ci się myli. Chodzę do szkoły dla wyjątkowych dziewcząt.
Ha, trudno w to uwierzyć.
To twój problem, Mitzi.
He!
Żegnam. Minęło tyle miesięcy, a Mitzi się nie zmieniła. A ja czuję się inaczej. Alfea mnie odmieniła. Nic nie będzie już takie jak kiedyś. Chwileczkę. A, a? Ten człowiek. Widzę jego aurę. Niewiarygodne. Aura ujawnia prawdziwą naturę człowieka. Może spróbuję jeszcze raz.
Hej, na co się tak gapisz? Nie wiesz, że to bardzo nieładnie?
Przepraszam. A, nie wiedziałam, że mam taką moc. W Alfei tego nie potrafię, ale tutaj to co innego. Wow!
W takim razie zgoda, spotkamy się jutro po południu. O, Bloom, chodź do nas. Moja córka Bloom, a to panowie Bonner i Brown, moi przyszli wspólnicy.
Witam, miło mi
Witam, miło mi poznać.
I mnie również.
poznać.
Wspólnicy?
Tak.
Już jutro rano oficjalnie będziemy wspólnikami.
A, twoja mama zostanie współwłaścicielką sieci eleganckich kwiaciarni.
Mm.
O, tak! W życiu trafia się jedna taka okazja.
O,
Kolejna naiwniaczka wpadła prościutko w nasze sidła.
Nawet nie ma pojęcia, co ją czeka.
Jak tylko podpiszemy umowę, zlikwidujemy ten sklepik i zbudujemy tu supermarket.
o nie!
Cóż, w takim razie do jutra.
Do widzenia.
Do widzenia!
I co ty na to, że twoja mama zostanie bizneswoman?
Mm.
E, ustawić je na półkach?
Tak, ale nie ma pośpiechu. Kochanie, czy coś cię zmartwiło?
Gdzie ty ich wynalazłaś?
Ja ich nie szukałam. To oni znaleźli mój sklep. Pracują dla bardzo dużej korporacji. Powiedz wreszcie, o co chodzi?
A, mamo, ja widzę aury ludzi.
Ojej, ale ja nic z tego nie rozumiem.
Widzę, jacy ludzie są naprawdę w głębi duszy.
Mów dalej.
Mamo, ci dwaj...
Pan Brown i pan Bonner?
Oni chcą cię oszukać. Nie ufaj im.
Ale wyglądali na ludzi, którzy wiedzą, co robią.
To pułapka, są oszustami.
Dlaczego miałabym ci uwierzyć?
Powinnaś uwierzyć w moją moc, to wszystko. O!
O,
Vanesso, nie rozumiem, czemu tak nagle zmieniłaś zdanie?
Jeszcze wczoraj byłaś gotowa to podpisać.
Co się stało? Myślałem, że umowa jest pewna.
o, nic się nie stało, ale zdałam sobie sprawę, że jestem zadowolona z tego, co mam.
Doskonale, mamo.
Proszę się jeszcze zastanowić przez jeden dzień, dobrze? Wrócimy tu jutro i porozmawiamy.
Nie ma o czym mówić, podjęłam decyzję. Mój sklep zostanie taki, jaki jest.
Słuchaj, kochana, przykre wypadki chodzą po ludziach.
Mojej decyzji już nie odwołam.
No cóż, ojej!
O, Amonum Maximum!
Nie zdara ze mnie.
Pożałuje pani. Odrzuca pani tak cudowną propozycję.
Żegnam panów. Och, dziękuję.
Magiczna Bloom, będziesz teraz pośród nas. Polecisz z nami wraz w niebo do gwiazd. Nasz sekret znasz i jego częścią staniesz się. Dowiesz się, czemu sen twój dziwny rani cię. I poznasz prawdę, którą los przed tobą krył. Magiczna Bloom.
I wiesz, właśnie tak to się stało. <laughs> O, co to?
Hmm?
<laughs> Bloom, możesz wynieść wazon z Liang Music?
No jasne. O! O, o.
Mam nadzieję, że ci oszuści już się nie pojawią.
Ja też, ale nie liczyłabym na to. Wydaje mi się, że są bardzo uparci.
Bloom, popatrz.
Co się stało?
Ktoś się włamał. O nie!
Barbarzyńcy!
Nie do wiary! Jest jak po przejściu tornado.
To raczej sprawka panów Browna i Bonnera.
Nie wiemy tego na pewno. Może to zwykli złodzieje?
Złodzieje, którzy nie wzięli pieniędzy? Mamo, oni chcą cię przestraszyć. Aura nigdy nie okłamuje.
Musimy się zgłosić na policję. Nie może im to ujść na sucho.
Tak, ale nie mamy dowodów, że to oni.
Rozumiem, ale musimy coś zrobić. Nie damy się zastraszyć. Ech, a, oparzyłem się, au, o.
Ostrożnie, tato.
Nie ma się co denerwować. No cóż, stało się i się nie odstanie.
Założę alarm antywłamaniowy. I to już jutro z samego rana. A teraz idę do łóżka. Dobranoc, Bloom.
Ja też się kładę. Dobranoc, do zobaczenia rano.
Dobranoc, mamo. Mam jakieś dziwne przeczucie. Ach, sklep. Sklep mamy. On... On się pali!
Bloom, czemu krzyczałaś?
Czy wszystko już w porządku? Miałaś koszmarny sen?
Nie, miałam wizję. Musimy jechać do sklepu. Dzieje się coś złego.
Złe przeczucie mam i wiem, że to jawa jest nie sen. Pora działać, biec co tchu, zdążyć mi zapobiec złu. Pomknę niczym światła błysk, pokonam wszystkich wrogów swych, a magia powiedzie mnie.
O,
Proszę, przyjeżdżajcie jak najszybciej. Sytuacja jest wyjątkowo poważna.
jak to możliwe? Och, Mike!
Moi ludzie zaraz tu będą, skarbie. Nie martw się. Za chwilę ugasimy ten pożar. Ech.
Może być za późno, musimy działać teraz.
Ech. Bloom, nie! Moja załoga już jedzie.
Jeżeli zaraz nie ugaszę pożaru, nie będzie czego ratować. Muszę coś zrobić.
Ale sama nic tu nie poradzisz.
Poradzę, jestem czarodziejką.
Dobrze, niech ci będzie, ale wchodzę z tobą. I te dziwne pierścienie uchronią nas przed płomieniami?
Tak, teraz możemy wejść do środka.
Boisz się trochę?
Nie.
Hej! Tam jest dziecko! Stamtąd dochodzi płacz! Nie bój się, maleńka. Już jesteś w moich ramionach. <laughs> O.
Ratunku! Niech mi ktoś pomoże!
Bloom, słyszysz?
O!
Tam coś jest!
Pomocy!
Leży na podłodze, widzisz?
Tato, ja już go gdzieś widziałam. O, to kierowca Browna i Bonnera.
Spokojnie, podaj mi rękę!
Dziękuję.
Idź już, tato, ja się tu wszystkim zajmę.
Uważaj na siebie!
No, nareszcie przyjechali.
Dobra robota, chłopaki.
Nie wiem, jak mam dziękować. Uratował mi pan życie.
A co pan robił w sklepie?
A. Podłożyłem ogień, ale wymknął się spod kontroli i utknąłem w płomieniach.
Proszę powiedzieć, czy panowie Brown i Bonner kazali panu to zrobić?
Tak, nie podpisała pani umowy, więc postanowili dać pani nauczkę.
Ale tym razem im się nie udało.
A pan ma kłopoty.
To prawda, <laughs> ale sam nie będę za to odpowiadał. Powiem wszystko na policji. Brown i Bonner oszukują i zastraszają ludzi, żeby przejąć ich firmy. A potem zamieniają małe sklepy na przynoszące większe zyski supermarkety. Bardzo żałuję tego, co zrobiłem.
Wierzę panu. Zresztą widzę, że...
Nie rozumiem. <laughs> Ta mała chwalipięta nagle robi się sławna. <laughs> Tylko spójrzcie na nią. Obrzydliwość! Nie znoszę jej! Nie znoszę!
Za pieniądze, które dostanę z polisy ubezpieczeniowej, będę mogła rozbudować sklep.
Ale przede wszystkim kupimy nowoczesny system alarmowy.
Na pewno, Mike.
Nie śmiej się, martwię się o ciebie.
Wiem, wiem.
Bloom, nie jesteś głodna? Pamiętaj, że bohaterowie też czasem muszą jeść.
Kochanie, powiedz, coś cię dręczy?
Eee, tak, mamo. Rzeczywiście dręczy.
Co się stało?
Gdy byliśmy w płomieniach, miałam dziwną wizję. Widziałam cię, tato, jak ratowałeś dziecko z ognia. Co? Co z wami?
A?
Co ja powiedziałam?
A.
Tak, Mike. Musimy z nią porozmawiać. Powinna to wiedzieć.
Co wiedzieć?
Prawdę, kochanie. Tym dzieckiem, które widziałaś, tym dzieckiem byłaś ty.
<gasps>
Szesnaście lat temu wyniosłem cię z płonącego domu.
A, z pożaru? Ale jak ja się tam znalazłam?
Nie mamy pojęcia. Tata cię tam znalazł, kochanie.
To był prawdziwy cud, a płomienie trzymały się od ciebie z daleka. Zupełnie jakby ogień cię chronił i czcił.
O,
Nie wiem, jak znalazłaś się w tym budynku. Byłaś tam sama, ale byłaś całkiem spokojna.
Wiedzieliśmy od razu, że jesteś wyjątkowym dzieckiem.
o, o. Ale to znaczy, że nie jestem waszą córką? Adoptowaliście mnie i nie powiedzieliście mi tego?
Mieliśmy taki zamiar, Bloom. Chcieliśmy powiedzieć ci prawdę, jak trochę podrośniesz i będziesz mogła to wszystko zrozumieć. Potem wszystko się zmieniło. Wiesz, czarodziejki, magiczne wymiary, wybuchło to całe szaleństwo i nie było czasu na spokojną rozmowę.
Nie chcieliśmy nic przed tobą ukrywać, przed najważniejszą osobą w naszym życiu. Jesteś dla nas wszystkim.
Bloom, pokochaliśmy cię z całego serca i nigdy nie przestaniemy kochać.
Słoneczko, nawet nie wiesz, jak bardzo cię kochamy.
Ja też was kocham. Jesteście najlepszymi rodzicami na świecie.
Bloom, rozchmurz się.
Muza ma rację. Przydarzyła ci się chyba najpiękniejsza rzecz na świecie. Adoptowanie dziecka to najwspanialszy akt miłości.
Bezinteresownej miłości.
Jesteś szczęściarą, dlatego powinnaś się uśmiechnąć.
Wiem, Muza, rozumiem, moi rodzice są niezwykli.
I co, Bloom, jaki masz teraz plan?
No cóż, będę szukać odpowiedzi. Czemu nie zginęłam w pożarze? Kim byli moi rodzice i kim ja jestem?
A jesteś pewna, że chcesz się dowiedzieć całej prawdy?
Nie mam wyboru.
Poszukiwania mogą być długie, no i bolesne.
A ty, Floro, co byś zrobiła?
Bloom, myślę tylko o tobie. Nie chcę, żebyś cierpiała.
Dziękuję ci, o, ale teraz już nie mogę się cofnąć. Chcę poznać całą moją przeszłość i nic mnie nie powstrzyma.
W takim razie będę cię wspierać, a poza tym lubię wtykać nosek w nie swoje sprawy.
O.
Sama wiesz, że uwielbiam plotki.
Naprawdę? Kto by pomyślał?
Więc mogę na was liczyć?
Oczywiście!
Absolutnie.
Zawsze i wszędzie.
Masz nasze słowo.
Słowo Winx!
W następnym odcinku Bloom jest bardzo zdenerwowana swoim odkryciem. Z pomocą Sky'a, który nadal udaje Brandona, chce zakraść się do chmurnej wieży, by odnaleźć księgę swego losu. Ale Riven, który jest teraz po stronie Trix, opowiada Darcy o tym planie. Co zrobi Winx i co będzie z czarownicą Mirtą?
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Minimaxa Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precigs. Dialogi Katarzyna Precigs. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska.
Udział wzięli Magdalena Gruziel, Ewa Serwa, Andrzej Precigs, Jarosław Domin, Janusz Wituch, Iwona Rulewicz, Paweł Szczesny, Joanna Pach, Ania Wiśniewska, Krystyna Kozanecka, Mirosława Niemczyk i inni. Piosenki z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewały Magdalena Tul, Agata Dąbrowska, Aneta Figiel. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.